Dobry. Dzisiaj sobie omówimy na szybko, czym jest lock w P T G C, bo jak wiemy, tutaj możemy również sobie za, zamrozić swój kapitał, coś podobnego jak w Hexie, tylko że dostęp do nagród mamy cały czas, możemy zawsze to odbierać. I jak widzimy tutaj na screenie mamy różne tiery. No i jak sobie z-, zamrozimy swój kapitał od dziewięćdziesięciu dni do jednego roku, to na nasze konto trafi pięćdziesiąt pięć procent nagród, a pozostałe czterdzieści pięć procent zostanie spalone. Zostanie wysłane po prostu na martwy adres. No i tutaj jak sobie przejdziemy, żeby to było widoczne na żywym, y, przykładzie, to jak widzicie tutaj na naszym koncie, gdzie mamy po milionie P T G C i U F O, y, mamy tutaj jakieś nagrody do odebrania właśnie z tego, że zamroziliśmy nasze P T G C. To mamy tutaj nagrody czterdzieści cztery tokeny. <laughs> Jest to niewiele, ale czterdzieści cztery tokeny, no to wpadnie nam z tego tylko pięćdziesiąt pięć procent, czyli jakieś dwadzieścia cztery tokeny. I w każdej chwili możemy sobie to zebrać. Ja teraz tutaj właśnie to zbiorę. Damy sobie claim. Tutaj oczywiście nam Rabby wyskakuje. Podpisujemy. Bierzemy tą transakcję. I oczywiście czym większy tier, tym więcej nagród trafia na nasz portfel. Zaraz do tego wrócę. Tylko tutaj właśnie jak wygląda u mnie sytuacja. Jest tak, że zbieram te nagrody. Już mówię o głównym koncie, bo tam tutaj to są grosze, wiadomo. Ale na głównym koncie to właśnie robię tak, że sobie zbieram tego locka, ten, te nagrody z locka. Zbieram sobie też tutaj to, co mi wpadło za zwykły staking, bo tutaj musicie właśnie jak rozróżnić, bo nam się staking kojarzy z, ze stakingiem, jakim jest w Hexie, czyli mrożenie tego kapitału. No, tutaj musimy właśnie mówić precyzyjnie, że lock w P T G C, a staking to jest single-sided staking, coś, coś takiego, na co czekamy, że, że będzie w PulseXie, że będziemy mogli właśnie sobie zamrozić powiedzmy PulseXa, czy gdzieś tam wrzucić i dostawać jakąś nagrodę. Więc tutaj mamy staking oraz lock. No i właśnie jak sobie zbieram te wszystkie nagrody, no to sobie daję stake T G C, no i dalej ta kupka nam rośnie, prawda? Teraz te nagrody są naliczane z troszkę większej kwoty, no bo musimy pamiętać, że jak te nagrody tutaj nam wiszą, no to y, nasze nagrody nie są przyznawane n-, z tymi tokenami. Po prostu te, te nagrody muszą najpierw być u nas na portfelu, żeby te nagrody, nagrody były na, naliczane.
No i co? Czekamy sobie chwilę. I tym oto właśnie sposobem tak sobie budujemy cały czas tą naszą pozycję, cały czas tą kulę śnieżną sobie pchamy. I zawsze to troszkę więcej nam będzie wpadać. Wczoraj były jakieś konkretne ruchy. Z tego, co tam podliczyłem, to jeden gość wjechał za ponad, znaczy w sześć dni gość wjechał, tutaj widzę za sześć dni ponad dwieście dziewięćdziesiąt dwa tysiące dolarów. Jak widzimy tutaj jeden i ten sam adres kupował. dwieście dziewięćdziesiąt dwa tysiące dolarów wrzucił w przeciągu sześciu dni, ale tu widzę, że on ogólnie skupił za trzysta siedemdziesiąt trzy i pół tysiąca ponad. Grubo, grubo się gość bawi. Tu widzę już inne adresy. Ale on tutaj ładnie, na przeciągu, mówię, dziewiętnastu godzin to wjechał tutaj grubo, za dwieście chyba pięćdziesiąt łącznie, bo ja tu jeszcze podliczyłem hmm, tutaj te pięć dni, sześć dni temu, to mi wyszło dwieście dziewięćdziesiąt dwa tysiące dolarów. No ale jak widzimy, zgasili to, co jestem w sumie zaskoczony trochę. Tu widzimy, że poszła ta szpila, jak on kupił. Poszliśmy nawet na A T H, ale w moment to zgaszone zostało. Zobaczymy, co dzisiaj się wydarzy, bo dzisiaj też mają być jakieś rozmowy u wielkich influencerów na YouTubie. Tam ma być u R G trzy Captain, chyba u tego pirata z Hexa i jeszcze u, u kogoś tam ma być, u jakichś takich Hex maksymalistów. Więc może coś dzisiaj też lekko podpompuje, no ale zgaszone zostało. Także wieloryb na razie pod wodą. No i w ogóle, co ciekawe, on tam skupił, czy ogólnie posiada dziewięćset dziesięć milionów P T G C, a pięćdziesiąt procent z tego zamroził na dziesięć lat. Zamroził na dziesięć lat, czyli wracając tutaj do lockingu, on tutaj zamroził na najdłuższy okres czasu, czyli pomiędzy dziewięć a dziesięć lat, więc wszystkie nagrody, które będą mu wpadały na, na portfel lub po prostu będzie miał do odebrania właśnie tutaj w tej, w tej pozycji, to wszystko będzie do niego trafiało. Nie tak jak w naszym przypadku, że przykładowo będziemy mieli tutaj sto tysięcy P T G C, to tak naprawdę do nas trafi tylko pięćdziesiąt pięć tysięcy, bo mamy ten najsłabszy tier, więc należy nam się tylko pięćdziesiąt pięć procent y, z tych nagród. No i wiadomo, jak sobie zrobimy na przykład jeden rok i jeden dzień, bo nie musimy tutaj dawać stakingu na dwa lata. Czy bez sensu jest po prostu mrozić sobie na dłuższy okres czasu, dajmy na to czterysta dni albo pięćset dni. Jest to bez sensu, bo, bo nic nam to nie zwiększa, nie, nie daje nam to nic, więc albo robimy sobie trzysta sześćdziesiąt pięć dni plus jeszcze dwa kolejne, czyli powiedzmy trzysta sześćdziesiąt siedem dni, żeby mieć tutaj już ten bonus, prawda? pięć procent więcej po prostu z nagród. I wtedy jak przykładowo będziemy mieli sto tysięcy P T G C do odebrania, no to sześćdziesiąt tysięcy trafi do nas, a czterdzieści pójdzie na martwy adres, nie? No i tak dalej, tak dalej. Więc tutaj przykładowo jak sobie weźmiemy na pięć lat i jeden dzień, to wtedy osiemdziesiąt procent nagród nam się należy. Więc tych przykładowych stu tysięcy P T G C, które będą nam się należały jako te napiwki, gdy ktoś właśnie zerwie swoją lokatę przed czasem, to wtedy osiemdziesiąt procent trafi do nas. No bo musimy pamiętać, że te wszystkie nagrody, które mamy z, z racji tego, że jesteśmy zamrożeni, że jest, jesteśmy w loku, to są tylko takie napiwki, jak ktoś zerwie swoją lokatę przed czasem. Dla przykładu, tak jak my tutaj mamy milion, to jest nawet wiadomość, że wcześniejsze od-, odblokowanie tego loka będzie nas kosztowało trzydzieści procent fee. Więc de facto na nasz portfel trafi siedemset tysięcy, a te trzysta tysięcy P T G C zostanie rozesłane, no, podzielone na innych, którzy są nadal w loku, prawda? Więc to oczywiście jest na podstawie pozycji, jaką mamy. Mm. I co jeszcze? I chyba to wszystko. Także to wszystko. A, no i oczywiście jeszcze musimy pamiętać, że tutaj nie mamy żadnego okresu czasowego. Znaczy mamy ten minimalny okres czasu, dziewięćdziesiąt dni, czy tam rok, czy dwa, zależy na ile sobie ustawimy, ale musimy mieć też z tyłu głowy to, że nawet jak nasz lock się skończy, to nie musimy go tak naprawdę ściągać. Jeżeli tutaj mamy jaką mamy datę? Mamy datę dwudziestego pierwszego luty, więc po tym okresie czasu ja nie muszę go ściągać. Nie mam żadnej kary za to, że mój lock będzie dłużej. Dalej nagrody będą tak samo przyznawane. I oczywiście będę dostawał tylko pięćdziesiąt pięć procent nagród, które będą mi się należały. Ale nie ma żadnej kary.
Za to, że trzymamy dłużej. No nic, po prostu tylko musimy zdecydować już na samym początku. Tu nie wiem, czy będę mógł kliknąć, a mogę. Musimy od razu na samym początku zdecydować, na ile chcemy tego locka. Więc mówię, minimalny okres czasu to jest dziewięćdziesiąt dni. Wtedy dostajemy pięćdziesiąt pięć procent nagród. Jak chcemy tier wyżej, no to zróbmy sobie przykładowo wtedy trzysta siedemdziesiąt dni, by mieć pewność, że jesteśmy na tym tierze drugim, bo nie wiem, czy oni brali pod uwagę lata parzyste i nieparzyste, znaczy parzyste, czy brali lata przestępne, czy nieprzestępne. Także tutaj musimy, ale musimy na samym początku już zdecydować, na jak długo chcemy zamrozić ten swój kapitał, bo to wtedy po prostu te nagrody będą nam wpadały większe. No i to w sumie wszystko, jeśli chodzi o lock. Widzimy się jutro, znaczy słyszymy się jutro i to wszystko z mojej strony.